Spotkałem twoich przyjaciół. Chodź!
Dobra, już schodzę!
Wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem.
Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Naprzykrzacie się Geraltowi? Baczność i morda w ciuch.
W galop! Już!
Kedmil blede do in hokus pokus sare mare anse blamana.
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już.
Aha! Trafił mnie! Trafił mnie, skurwysyn!
O ja, ale fajnie!